Hej, cześć, witajcie, jestem KrejsPL i witam was w pierwszym odcinku z gry Minecraft Pocket Edition. Znaczy to nie jest już pierwszy odcinek, bo już grałem w tą grę, <clears throat> ale dodali nową wersję jeden trzynaście jeden, to jest na razie beta. Ale dodali i postanowiłem tak, że zrobię serię, znaczy zrobię, dokończę serię Minecraft Pocket Edition, gdzie, wiecie, będziemy grać, budować, będziemy się starać o jakieś budowle, o coś. Wszystko będzie tutaj do roboty. Już sobie zrobiłem jeden y, świat, na którym musiałem trochę po, y, poćwiczyć chodzenie, bicie, jak się buduje, bo trochę zapomniałem. Ale to tam nieważne. I bardzo bym wam was bym przeprosił za to kółeczko takie białe, co tutaj tak, gdzie ja dotknę coś, to się pokazuje. To jest właśnie w opcjach nagrywania Honora. Miałem właśnie nagrać kiedyś recenzję tego telefonu, bo kupiłem y, telefon Honor Play. Jak ktoś woli nagrywać na telefonie, póki co ja nie nagrywam, nie nagrywałem. Czyli tylko odcinki z P U B G i Shake and Fidget. Ale to dawno było. Albo ktoś w-, lubi grać, nie wiem, w Mortal Kombat, y, takie jak na przykład Minecraft, żeby nie było lagów, to ten telefon się bardzo przydaje, więc yy, nagram na pewno taką recenzję już dawno po. Ale teraz są nowsze te, te Honory, więc nie wiem, czy się będzie opłacać. I poszedłem w złą stronę, bo miałem iść tam do lasu. Pierw wiadomo, klasycznie drzewa się zbiera. Później zobaczymy. Dobra. I teraz tak, yy, muszę sobie przesunąć tu, czy mi nie będzie tu zawadzać. Chciałem właśnie to usunąć jakoś w tej, w ustawieniach Honora, ale jakoś nie wiem, jak to usunąć. Szukałem, żeby mi to nie zawadzało i to mi będzie zawadzać. Czyli, że nie wiem, gdzie to może być. Tu. Czekajcie, ja muszę to pokombinować. Tu. Tam to mam X. Albo tu. Jak mi się zacznie odcinek, to sorry.
Mm, dobra, teraz tak, patyki. Sikierka, miecz, kilof. I robimy dalej. Brzozowego nie będę zbierał, bo później jakby miał gdzieś skrzynkę coś tam, to będę to zbierać, bo ja to z tego nic nie, nie robię. Dobra. To zróbmy tak. Muszę znaleźć pierw teraz węgiel. Potrzebuję pochodni trochę, ale tutaj widziałem, że jest owca. Ja sobie ją zabiję, bo później będę potrzebował łóżko. Tam jest szare, ja potrzebuję białą. Albo wziąć jakiś barwnik, przefarbować. Coś tam. Nie zaszkodzi. Ile mam barwnika? Cztery, dobra. No kurde. Dobra. Już zrobione i robimy teraz tak. Bloki. Łóżko będziemy mieć żółte. <laughs> Szkoda, że nie ma tych starych czerwonych. Że nie zostawili tego, że można skraftować. Nie, bo to by głupie by było. Znaczy głupie to to było, że z białej wełny powstawało czerwone, więc... No. Powiem tak. Dobrze, że tu jest morze, bo nie będę zabijał krowy, bo ma ciele. Ciele? Tak, chyba ciele się nazywa.
Ale wracając, dobrze, że tu jest morze, bo czytałem, yy, co dała nam, dała nam. Dała wersja Minecrafta jeden trzynaście do gry. I usłyszałem, że w morzu są jakieś zatopione statki, są jakieś świątynie podwodne. Na przykład takie bąbelki. Przesuwam. O, mamy tutaj taką jedną świątynię. I czytałem to o tych bąbelkach. To jest właśnie od tego bloku. I tutaj od razu mamy na samym starcie najlepszą wędkę prawie. Że? Tutaj niestety są widocy, bo zaraz zdechnę. W górę, w górę. O, jest. Więc wiecie, będzie trochę szukania po, pod wodą. Będzie trochę szukania na powierzchni, bo też yy, została ta stara willa, co była. Widziałem, że są jakieś tam wieże, wieże, coś tam jeszcze jest. Nie pamiętam, nie powiem wam. Ale też są nowe craftingi, znaczy craftingi, co można, sto, znaczy stoły, to też jest stoły, ale co można wykraftować, coś nie wiem, uwędzić mięso, widziałem, że jest wędzarka, widziałem, że jest, nie wiem, coś do odnowienia jakichś rzeczy, nie pamiętam jeszcze co tam było. Wiem, że był piec, piec hutniczy, bo to mnie najbardziej zaciekawiło, czy on będzie tylko przepalał rudy, czy on będzie przepalał też mięso, ale sama nazwa mówi piec hutniczy, więc on w ogóle mięsa nie będzie przepalał. Tutaj mam jeszcze drewno, to zbiorę. No. Zaraz będzie noc. To ja zrobię tak, tutaj mam taką dziurę. Wkopię się po prostu w nią. Ręką będę to kopał, bo mi się siekiera przyda. Kamienia nie ma. Będę musiał niżej zejść. Kurde. Nie. Jest kamień. I teraz zrobimy tak. Bo nie, potrzebuję pierw kamienia, żeby piecyk zrobić i zrobić węgiel drzewny.
Bo to jest bez sensu. Szkoda, że nie można wziąć tak normalnie. Nie, nie normalnie. Wziąć, rozpalić, nie wiem, ognisko, nie wiem, jakimś patykiem. <laughs> Jak w prawdziwym życiu. Muszę się trze patyk o patyk i się rozpala ognisko. Takie ognisko byłoby fajne. I teraz tak. Crafting tu. Piec mam. To tak. I drzwi. Trzy sztuki mi się nie przydadzą, ale okej. My coś mamy. Dobra. Hmm. Tu. Już sobie oświetlę. Nie będę się kładł na razie spać. Będę wykopię sobie jeszcze trochę węgla, węgla, tfu, kamienia. I sobie zrobię jakieś narzędzia kamienne. Znaczy mieczyka na razie nie będę robił, ale kilo, może siekierę. Dobra. I zróbmy sobie od razu jeszcze skrzynkę. Skrzynię. Zależy jak to mówi. Próbowajmy tak. To, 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 to. Drzwi. Wędkę. Przynęta jeden, ale nie wiem, czy jest przynęta dwa albo trzy? Nie wiem. Będę musiał zobaczyć na, inter- na internecie <laughs> albo poczytać w ogóle o tym. I żarcie mi się przyda. Jak widzicie, jest jedenaście, no dwanaście minut odcinka. A ja tak jak mówiłem, będę chciał robić odcinki tak dwudziestominutowe, trzydziestominutowe, coś pomiędzy. A jak będą krótsze, to będzie tylko taka jakaś informacja, że coś tam mam. Albo coś się stało, no to jedynie tak.
Ja się położę spać. Teraz tak, muszę sobie tu oświetlić Ender. Dobra. Nie patrzę na niego. Muszę sobie tu oświetlić trochę. To ja pochodnie zmarnuję, ale jak będę wieczorem wracał, to nie będę wiedział, gdzie jestem. Widziałem go w ostatniej chwili. On jest gdzieś obok mnie? No. Przerąbane. Bo jak tak obok niego przejdę, to nie będzie mnie bił, ale nie mogę na niego patrzeć. Szkoda, że to nie jest przyjazny jakiś ten Enderman, to by było fajne. To nie taki pół przyjazny, pół nieprzyjazny. Nie będziesz na niego patrzył, okej, ale jak na niego zobaczysz, to mam przesrane. Do mojej dziury wejdę. Wiem. Pochowajmy to, te drewna, to wszystko. Nie muszę coś zjeść, bo nie mam, nie mogę biegać. No. To mięso surowe to jest sobą. Sorry, ziewało mi się.
Coś mam do zrobienia? Nie, ja pójdę pozabijać więcej owiec. Albo czegoś innego, bo potrzebuję jedzenia. Tam jest świnia. Świni nie będę chciał za bardzo zabijać. Co to było? Czy to ryby? Tamte? Nie wiem, zobaczę jeszcze. Albo ją zabiję, bo wiecie co? Bo myślałem, że to jest tylko jedna świnia. A tam jest świnia. Tam gdzieś była, widziałem. Owca. Wiecie, co mogłem zrobić? Gdzie mogłem na razie postawić sw- swoje łóżko, swoje skrzynie, wszystko? Na tej wysepce. To by do mnie żaden zombiak, żaden szkielet, żadne nic by nie przyszło, nie przypłynęło. Tylko gorzej byłoby, gdyby mi się tam zrespiło, gdybym nie zdążył postawić pochodni. To są dwie świnie nawet, to dobrze. Chodź tu. Niżej nic nie ma? Chyba nie. Ładnie to wygląda. Jeszcze gdybym miał shadery, co jest w planach u mnie, żeby załączyć na te, na tą serię shadery, no to by ładnie to wyglądało. Sorry, że tak ciągle ziewam, ale to jest wcześnie rano, bo postanowiłem, że nie będę nagrywał po południu dzisiaj, bo wyjeżdżam. To z rana na, nagram odcinek pierwszy. Reaktywacja, można powiedzieć, że kanału.
Ciągle co przyjdę, to nowe świnie albo nowe jakieś krowy. Nie będę ich zabijał, bo mam dosyć jedzenia. Jak na razie. Powinno mi wystarczyć, ale zobaczymy. I to, tak. No. Wełnę, wszystko pochowam. Zbuduję nową kolejną skrzynię, bo będę potrzebował o wiele większą. Ja przerobię wszystko na drewno. Deski. No, nie od razu lepiej. Noc idzie? Dochodzi noc? Zobaczę. A właśnie miałem zobaczyć jeden trik, którego nie zobaczyłem, ale to muszę wyłączyć to. Tak, po, po co nam jest zegarek? Jak zegarek mamy tutaj i nam pokazuje, jaka jest godzina. Pomysłowe. Bo widziałem gdzieś lifehacki w Minecrafcie. Zobaczyłem jakiś tam odcinek. Gościu mówił, że po co mamy budować, tracić złoto i... Znaczy redstone'a to tam nie za bardzo, bo ja nie będę nic budował. Żadnych maszyn, żadnego niczego. To mi się tam redstone nie przyda, ale złoto. Sorry, że się tak wier wiercę, ale... No. Bo albo tu mi nie wygodnie, albo tam mi nie wygodnie. Bo ja siedzę na łóżku i dokładnie na kanapie. Patrzę, co jeszcze mógłbym zbudować. O, to jest fajne. Baryłka. Baryłka jest o wiele lepsza od skrzyni. O wiele. Bo można ją postawić, a nawet zbuduję jedną baryłkę. To do tego... Kurde, ja nie mogę wziąć. Do tego potrzebowałem tak. Patyki i półpłytki. I teraz tak, baryłka, myk. Baryłka się postawia tak i można pochować wszystkie rzeczy. I ją można poustawiać obojętnie jak. Na całej ścianie, nieważne czy będzie jedna na drugiej, a jak się zniszczy, to można się zbudować na ścianie.
Tak jak skrzynia, ale ja na razie ją sobie zostawię. Sprawdzę, czy jak postawię baryłkę, to nie, nie będę mógł otworzyć. Dobra, ja to sobie schowam. Będę musiał sobie zrobić trochę więcej węgla, bo mam za mało. Hmm. Jak tam noc już idzie? Już mam dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwie minuty odcinka. No dobra, przeciągnę to, tak jak mówiłem, do trzydziestu minut wystarczy, powinno wystarczyć. Dziś były te krowy, one tam poszły chyba. Chociaż ci żemki sobie zrobię skórzane, byłoby super. Nie zrobię. A tam jeszcze jest jedno, dobra, to idę potem jeszcze. Będę. No. No i nie mam nic, już mówiłem. Nie dane mi będzie zrobić ci żemek. Albo mam więcej skóry jeszcze w tym. W skrzyni. Zobaczę. Dwie skóry, dobra. Nic się nie stało. To tak kładziemy mię-, mięso. To weźmy do siebie. To odłóżmy. Ja przed końcem odcinka powiem tak, niech mi się to wszystko usmaży, to dopiero zakończymy odcinek, zrobimy tak, bo jeszcze będę tutaj coś kombinował. Powiem tak, odcinki nie będą się pojawiały codziennie. Znaczy, będę się starał robić je codziennie, ale nie zawsze będą. Wiadomo, ja z tymi filmami właśnie wracam na wakacje. Zauważyłem. To będzie taka seria wakacyjna, ona nie zac-, bo miałem już zacząć nagrywać Minecrafta na początku wakacji. Ale nie wyszło. Bo tam wyjazdy na samym początku wakacji, wiecie o co chodzi. Nie miałem czasu, a teraz mam na razie taki spokój i mogę nagrać odcinki. Odcinki będę nagrywał. Odcinki, znaczy nie będę nagrywał, odcinek będzie jeden na dzień z Minecrafta.
Ale nie dziwcie się, jak będzie coś, że zakończyłem odcinek w nocy i będzie kolejny odcinek w nocy, bo będę, jak gdzieś będę miał wyjeżdżać, to będę nagrywał na zapas. Nie wiem, za dwa, trzy odcinki do przodu będą. Nie powiem ile, bo tam będzie nagranych, znaczy nagranych, nie wiem, zobaczę jeszcze, jak będę je nagrywał. Bo powiem tak, w wakacje też jak chcę... Nie, nie, nie. Dupa, musiałem kliknąć, nie wiem dlaczego. Wracając do tego, co mówiłem, bo są wakacje, ja będę chciał gdzieś też wyjechać. Mówię to, jakbym był jakimś wielkim youtuberem, a jestem tylko takim mniejszym. A też będę chciał skorzystać z wakacji, a nie siedzieć ciągle przed telefonem albo komputerem, bo zależy, przy czym będę siedział, bo nawet mogę siedzieć przy konsoli. To po sobie pochnie, żeby mi się nie zespiło, więc już wszystko wiecie. Ja pójdę zobaczyć do tego mięsa, czy mi się przypaliło. Przypaliło. Upiekło. Smażyło, upiekło, zależy jak to mówi. Ale jak jest w piecu, to się upiekło. I tak, jeszcze się nie upiekło, ale już zrobię tak. To odłożę na miejsce. I stanę tak, a tu w kącie se stań, no i koniec tematu. Więc dziękuję wam za odcinek. Podobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo w tym roku będę chciał chociaż dobić do dwudziestu subskrypcji, może będzie fajnie. Może, zobaczymy. No więc, dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka. Na razie.